Cześć, witam Was serdecznie. Ja jestem FanSim i słuchajcie, zapraszam Was do y, obejrzenia tego odcinka, który dzisiaj y, zaprezentuję w tym odcinku Wam modyfikację, a tak naprawdę całą ciężarówkę od grupy R T A Mods. Jest to Volvo F H szesnaście, słuchajcie, jako dodatkowa modyfikacja, jako dodatkowa ciężarówka. Tak, oczywiście Volvo w podstawowej wersji gry jest, natomiast to jest bardzo ładnie wykonane, słuchajcie, myślę, że warto się pochylić nad tym modelem. Nie, nie jestem powiązany absolutnie z grupą R T A Mods, tak jak jeden z youtuberów polskich. Słuchajcie, natomiast zakupiłem sobie właśnie ten ciągnik, właśnie ten model do swojej kolekcji, do swojego użytku, słuchajcie, i muszę Wam powiedzieć, że jestem bardzo z niego zadowolony. Jesteśmy w garażu na w Euro Trucku jeden dwadzieścia osiem, jeśli mówimy o tej konkretnej wersji Euro Trucka, i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę pojazd prezentuje się, jak i prowadzi naprawdę bardzo dobrze i z tej od razu strony jestem w stanie Wam go polecić jako, słuchajcie, całkiem fajny, udany model. Słuchajcie, mamy jedną, co prawda, kabinę, tutaj nie możemy tej wysokości sobie tu regulować, natomiast tak naprawdę mamy trzy podwozia, to jest podwozie cztery na dwa, mamy również podwozie osiem na cztery, ale ze stałymi tutaj osiami, mówię o, również o drugiej osi sk-, skrętnej i mamy podnoszoną oś, to jest trzeci rodzaj podwozia, podnoszona ośka druga skrętna. Kilka silników do wyboru, począwszy od silnika czterysta dwadzieścia koni. E, oczywiście tutaj te emblematy, jak widzicie, za każdym razem się zmieniają, aż po silnik siedemset pięćdziesiąt koni euro, euro piątkę. Skrzyni biegów też mamy Allisony i iShifty, także tutaj naprawdę jest w czym wybierać. dwanaście biegów, dwanaście plus dwa, także e, nawet skrzynia automatyczna Allison sześcio, sześciobiegowa.
Dalej, co my tutaj posiadamy? Słuchajcie, mamy kilka rodzajów konfiguracji kabiny. Tak naprawdę, tak jak w, zamawiając sobie ciężarówkę, czy też każdy pojazd nowy z fabryki, mamy możliwość wyboru środka. Więc począwszy od pomarańczowego, kolejny, zresztą ten mi się bardzo podoba, biały, żółty, no i chyba na tym poprzestańmy. Ja wybrałem kolor biały, chyba taki bardziej elegancki jest, słuchajcie. No i teraz przejdźmy do malowań. Już w tym modelu grupy R T A Mods mamy dostępnych kilka malowań, aczkolwiek ja zmienię tylko zaraz, słuchajcie, kabinę. No dobrze, zacznijmy w takim razie od tych malowań, które są dostępne. To są malowania grupy R T A Mods, jak widzicie, całkiem niezłe. Może nie jakieś wybitne, ale całkiem przyzwoite. Szare malowanie. No i zobaczcie, Performance Edition Volvo F H szesnaście w malowaniu szwedzkim. Bardzo mi się podoba to, które żeście widzieli na samym początku. Kolejne malowanie, też całkiem przyzwoite. Pomarańczowe, takie czerwone, zielone, no i to takie fikuśno biało-czerwone. Także zostaw-, zostańmy już przy Performance Edition. Zobaczmy, co dalej ta modyfikacja oferuje. Przejdźmy w takim razie do przodu tego Volva i cóż my tutaj mamy? Możemy wybierać, e, dokładać tak naprawdę owiewki, jak widzicie w tym momencie. Możemy, słuchajcie, zmieniać kolor grilla, albo szer-, szary, albo taki bardziej, e, grafitowy. E, to samo jest, e, poniżej. Są to owiewki tak naprawdę już, e, reflektorów albo obudowa reflektorów. Koro-, kolejny element. Również możemy grill dolny zmieniać, jak również, jak widzicie, zderzak troszeczkę wyżej i do, do, z dokładką, e, do, z dokładką, jak widzicie, w tym momencie halogenów dolnych. Stopnie, oczywiście trzy rodzaje. Co do opon, felgi, koła, tu są koła już od razu od grupy R T A Mods. Tak samo jak widzicie i kołpaki. Oczywiście są i zwykłe, natomiast te są całkiem przyzwoite. I mamy tutaj jeszcze trzy rodzaje tak naprawdę śrub. Śruby też można sobie, jak widzicie, kolorować, natomiast ja zostanę przy chromowanych.
Ciekawostką jest w tym modelu to, że tutaj tę boczną szybkę możemy sobie również regulować w sposób albo przyciemniony, tak jak widzicie w tym momencie, albo po prostu blacha. Taka żywa, goła blacha, oczywiście polakierowana i tak sobie też ja zostawię. Mamy do dyspozycji jeszcze taki grill. Słuchajcie, to jest ochrona przed kamieniami. Natomiast raczej w europejskich ciężarówkach się tego nie stosuje. Bardziej drogi Ameryki Północnej, Ameryki Południowej, tam gdzie, no i Australia, no i Australia, tam gdzie tego kruszywa jednak mimo wszystko jest dużo więcej. Jeśli chodzi o blendę, blenda jest tylko i wyłącznie dostępna jedna, tu zmieniać akurat nic nie możemy, ale ciekawostką jest zmiana logo. Mamy albo Performance Edition akurat w tym malowaniu, albo po prostu Globetrotter kabina. E, idźmy sobie wyżej, mamy możliwość dokładania, słuchajcie, e, przysłowiowych kogutów. Mamy dwa rodzaje, od grupy R T A Mods plus dokładkę, słuchajcie, jeszcze właśnie w tym momencie dodały się trąby. Zobaczmy sobie, jak wygląda tył modelu. No tutaj akurat nic zmieniać za bardzo nie możemy, oprócz e, ogumienia, oprócz e, felg, które też można pokolorować. No i oczywiście osłony boczne, można również je zmieniać albo zostawić zwykłego golasa, jak to się mówi, czyli po prostu baki są odkryte, nie zasłonięte żadną osłoną. Też całkiem ładnie się prezentują, ładne chromy są w tym momencie, możecie to zobaczyć. No i przejdźmy już do wnętrza. Przede wszystkim na pierwszy rzut idzie, słuchajcie, jakość wykonania tego modelu wewnątrz. Muszę Wam powiedzieć, że naprawdę tutaj już grupa R T A Mods przy tym konkretnym modelu jest naprawdę postęp, jest naprawdę wysoka jakość detali, wysokie wykonanie, także naprawdę może się, słuchajcie, podobać. Mi się na pewno podoba, dlatego też go Wam e, polecam. Bo Wam nie powiedziałem na samym początku, model kosztuje pięć dolarów e, amerykańskich oczywiście, więc licząc powiedzmy po takim zwykłym kursie wychodzi mniej więcej osiemnaście złotych. Myślę, że cena jest, nie jest wygórowana, a jakość tego modelu naprawdę jest fajna. Dodatkowo, jak widzicie, mamy możliwość zmieniania obszycia, wygląd tej kierownicy, także jest kilka wariantów. Zostawmy tą białą. No, oczywiście standardowo można dawać gałki. Ja gałek za bardzo nie lubię, więc zostańmy bez gałek. Plus dodatkowo możemy zmieniać, słuchajcie, zewnętrzne wy, wy, wykończenie lusterek.
Ciekawostką jest w tym modelu to, że to boczne siedzenie w Volvie F H szesnaście jest obracane i tego wcześniej, muszę Wam powiedzieć, w modelach do Euro Trucka nie było, natomiast tutaj się pojawia i bardzo fajnie to wygląda. Także za to na pewno duży plus. No i to, co ja y, uważam za wielki, wielki naprawdę pozytyw w stosunku do innych modeli, to jest przede wszystkim udźwiękowienie tego modelu. E, zaraz Wam to pokażę już na drodze. No i przede wszystkim odgłosy zewnętrzne. To jest naprawdę bardzo fajne, plus cały dashboard deski rozdzielczej. No ale to też chciałbym Wam już zaprezentować już na zewnątrz, gdzieś tam na, na drodze. Także za chwilę przejdziemy już do widoku z, po prostu gdzieś z drogi. Dobrze, jesteśmy oczywiście na zewnątrz, w salonie Volvo, ponieważ jest to nowy model, więc obejrzyjmy go sobie, jak to w całej okazałości wygląda Volvo. Tutaj z silnikiem akurat siedemset pięćdziesiąt koni. Naprawdę jest dobrze dopracowany, z wiele szczegółów, jak widzicie, widać nity, poszczególne zbiorniki, bardzo fajne światła już w technologii L E D. Piękne chromy i na felgach, i na zbiornikach. W ogóle bardzo piękny model, dlatego mówię cały czas, że warto te pięć dolarów wydać, tak jak mówię, równowartość mniej więcej osiemnastu złotych i posiadać w swojej kolekcji do Euro Trucka naprawdę porządną ciężarówkę. Podobny poziom wykonania, jeśli chodzi o grupę moderską R T A, przedstawia, słuchajcie, model Renault Range T. Myślę, że w którymś też z odcinków chciałbym Wam go zaprezentować. Natomiast na razie to jest mój najnowszy, słuchajcie, nabytek, więc chciałem Wam również się nim pochwalić. Jesteśmy wewnątrz kabiny, zobaczmy, jak prezentuje się dashboard tego, słuchajcie, Volvo F H szesnaście. Słyszeliście moment odpalenia, bardzo fajnie naprawdę to wszystko słychać przede wszystkim i widać.
Teraz już mamy podświetlone zegary, oczywiście. Możemy zobaczyć, jak to wygląda z zewnątrz. Palą nam się tylko i wyłącznie światła w tym momencie, jak widzicie, do jazdy dziennej. Bardzo też ładnie to jest wykonane, muszę Wam powiedzieć. No i teraz przejedźmy się dosłownie chwilę. Zobaczmy, jak będzie e, udźwiękowienie tego modelu. Słyszycie, mam nadzieję, słuchajcie, dźwięk silnika, jak również dźwięk y, otoczenia, które gdzieś dochodzi z zewnątrz kabiny. Brzmi to naprawdę bardzo ciekawie, brzmi to naprawdę bardzo fajnie. I muszę Wam powiedzieć, że pojazd sprawia wrażenie bardzo realnego. Bardzo fajnie to jest wszystko tutaj oddane w tym modelu, także jest podobno jakiś przycisk, który można nawet ustawić ten fotel. Ja na razie jeszcze go nie skonfigurowałem, ale podobno jest taka możliwość. Także słuchajcie, tak mniej więcej prezentuje się pojazd, yy, ciężarówka, ciągnik siodłowy Volvo F H szesnaście. Także słuchajcie, podsumowując yy, całościowo ten model, naprawdę mi się bardzo podoba. U mnie w mojej stajni e, rumaków e, mechanicznych naprawdę będzie miał dosyć wysoką pozycję, bo jest jednym z bardziej fajnych, dopracowanych modeli do Euro Trucka. E, Jeśli chodzi o mnie, ja Wam mogę go polecić. Natomiast oczywiście decyzję zostawiam Wam. Myślę, że już niektórzy z Was go kupili, niektórzy się pewnie wahają. Ja powiem tak, ze swojej strony mi się wydaje, że warto go mieć nawet jako urozmaicenie innych pojazdów, a myślę, że wiele osób jest i miłośników w ogóle marki Volvo, więc tych również ciężarowych Volvo Trucks, więc myślę, że warto mieć taki pojazd w swojej kolekcji. Tak jak mówię, nie jestem powiązany z żadną grupą, z całą grupą R T A, więc tak naprawdę ja tutaj nie mam żadnego interesu w tym, aby Was tutaj namawiać do zakupu, ale chciałbym Wam zaprezentować przynajmniej to, co ja kupiłem i jaką na razie ja opinię wystawiam temu, tej ciężarówce. Także jeszcze raz myślę, że warto ją po prostu w swojej kolekcji gdzieś po prostu na półeczce i wirtualnym dysku posiadać.
Także ja Wam dzisiaj bardzo dziękuję za uwagę, wszelkiego rodzaju komentarze i do tego modelu, i do innych tej grupy, a może jakiejś innej, słuchajcie, która wykonuje również, z tego co wiem, jest inna grupa, która wykonuje skanie płatne. Może są jeszcze jakieś inne grupy moderskie, które wykonują ciężarówki, słuchajcie, płatne, bądź też na zamówienie. Jeśli są takie, oczywiście napiszcie w komentarzu. Ja Wam dzisiaj bardzo dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, no i trzymajcie się, cześć.
Put your feet down.